Cześć! Witam Was w kolejnym wideonewsie w plenerze. drugiego listopad i myślę, że ostatni videonews był we wrześniu. Czas szybko ucieka, sporo się dzieje. Nie tylko w Radiu Elstacja, ale w ogóle sporo się dzieje. Co do zmian dotyczących Elstacji, w ostatnią środę mieliśmy ostatnią audycję Retrogranie. Piotr Paszke, czyli Pepanc, pożegnał się z Elstacją, ale nie, nie do końca, ponieważ nadal bywa na audycjach, nadal bywa na Ircu. Myślę, że jest to pewne zawieszenie audycji Retrogranie i audycja wróci do nas, kiedy tylko zdrowie Piotra i inne sprawy zdrowotne i prywatne pozwolą Piotrowi na powrót do nas w postaci audycji. Wszyscy będziemy trzymać kciuki, żeby to nastąpiło szybko. Póki co jednak audycja Retrogranie zostaje zawieszona i w środę nie będziemy mieć tej audycji, co też możecie zauważyć w ramówce, która już jest na naszej stronie internetowej. Sporo audycji już za nami. Swój ju- jubileusz grania w Elstacji również miała Beata Pardela, nasza ircowa Wiki, która prowadzi audycję w Radiu Elstacja Elektroniczne Brzmienie. Jak wiecie, Beata gra również w innych radiach. Jest bardzo aktywna radiowo, ale w Elstacji gra już od dwóch lat, za co bardzo jej dziękuję. Zapraszam Was do słuchania audycji, do uczestnictwa aktywnego w postaci pisania na Ircu, bo to jest dla nas naprawdę ważne, wiedząc, że coś robimy dla kogoś, że tworzymy tę audycję, przygotowujemy je dla Was, że mamy odbiorców, słuchaczy, to cieszy, kiedy jesteście. I wiem, że część z Was odsłuchuje sobie później z archiwum audycję, czy to na naszym Mixcloudzie, czy pobierając sobie po prostu plik z chmury Mega, bo też jest taka możliwość. Ale fajnie, jeżeli jesteście aktywni również podczas słuchania audycji. To zawsze cieszy.
Zgodnie z ramówką będziemy się spotykać na poszczególnych audycjach. W ten weekend jeszcze tylko jutro audycja, właściwie podcast Brain Voyagera Electronic Fusion z numerkiem dwieście siedemnastym, na który Was zapraszam. No i również zachęcam do pisania na I R C u podczas tej audycji, bo bywa dosyć często, że Brain Voyager jest z nami, można również z nim popisać. Co prawda audycja jest prowadzona w języku angielskim, ale na I R C u piszemy po polsku. Brain Voyager również stara się opisać po polsku, na żywo sobie tłumaczy na bieżąco nasze sentencje i naprawdę można fajnie popisać sobie z Josem na I R C u. Zapraszam Was do tego. Życzę Wam miłego weekendu, pierwszego weekendu listopadowego, pogody. Dzisiaj taka fajna pogoda, spacerowka, nie jest zbyt zimno. Aczkolwiek czuć już, że listopad, że jesień w toku. Jest pomysł, żeby powróciły koncerty elektroniczne w Mogilnie, bo jak wiecie, w wakacje już nie odbył się elektroniczny weekend. Mówiłem wam o tym, że z powodu braku zainteresowania, niskiej frekwencji, ostatni z tych koncertów odbył się w dwa tysiące osiemnastym roku. Właściwie dwa ostatnie koncerty, bo wtedy zagrali Jaydan Project i Blight Machine i ja. Dwa koncerty, które jak gdyby zakończyły pewien sezon, pewien etap, jeśli chodzi o koncerty w Mogilnie pod szyldem Elektroniczny Weekend. Jednak myślę o tym, żeby powrócić do tych koncertów pod tą nazwą, ale na przykład zrobić te koncerty inną porą, niekoniecznie w wakacje i nie w amfiteatrze, a na przykład w sali kina Wawrzyn, gdzie będzie można wprowadzić kameralne grono w fajny nastrój, tworząc piękne wizualizacje, które, które można wyświetlić wówczas na, po prostu na ekranie, e, kinowym.
Zrobić fajne światła, lasery. A sprzęt audio, który jest w kinie, pozwoli na to, żeby ten koncert naprawdę miał bardzo fajny oddźwięk i odbiór. Muszę nad tym pomyśleć jeszcze. Myślę nad terminem, kiedy takie coś mógłbym zrobić. Ale wówczas takie koncerty powróciłyby do łask w Mogilnie, bo jest dużo grono, duże grono wykonawców, które chciałoby jeszcze wystąpić, a takiej możliwości w Mogilnie nie miało. Dam znać, jak coś wymyślimy razem z panem dyrektorem Mogilnieckiemu, Mogilnieckiego Domu Kultury, bo razem tą imprezę żeśmy robili przez wiele, wiele lat.